Zaprezentuję teraz jeden z popularniejszych mierników portu U S B dostępny w naszym sklepie internetowym pod numerem katalogowym B T sto czterdzieści siedem. Jest to miernik K W S V dwadzieścia produkcji Keweisi lub Zaoxin. Jakie on ma parametry? Ma pomiar napięcia stałego od czterech do dwudziestu woltów, prądu od zera do trzech amperów, czasu do dziewięćdziesięciu dziewięciu godzin i pojemności naładowania akumulatorów do dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy miliamperogodzin. W zestawie otrzymujemy miernik. Znajduje się on w półprzezroczystej obudowie i tutaj widać całą tą elektronikę. I tutaj mamy standardowy wtyk U S B i gniazdo U S B. Jest to miernik, on jest przezroczysty dla systemu transmisji danych i tym podobnych i mierzy on podstawowe parametry. Tutaj podłączę go do, na razie do powerbanka. I co on umożliwia? Pomiar napięcia, tu jest wyświetlane napięcie, poniżej prąd, pomiar napięcia z rozdzielczością jednej setnej wolta, tak samo pomiar prądu jedna setna ampera, pomiar czasu z, z dokładnością, rozdzielczością jednej minuty oraz miliamperogodziny. Przystąpię teraz do przetestowania tego miernika. Na sam początek sprawdzę, jaki w ogóle sam prąd pobiera prezentowany miernik K W S V dwadzieścia. W tym celu mam tutaj przewód z jednej strony zakończony wtykiem U S B, z drugiej strony krokodylki. Podłączam się do uniwersalnej ładowarki i w szereg włączę amperomierz. Amperomierz mam włączony i zobaczmy, jaki prąd pobiera sam miernik. Miernik się uruchomił, jak widać, i pobór prądu wynosi cztery pięć miliamperów, czyli dosyć yy, mało. Przystąpię teraz do przetestowania miernika. Przetestuję teraz poprawność wskazań pomiaru prądu. W tym celu wykorzystam uniwersalną ładowarkę U S B. Jej tam maksymalna wydajność prądowa to jest trzy ampery, czyli tyle, co ma ten miernik. Wykorzystam tutaj przedłużacz U S B i wepnę się w pętlę z podłączonymi przewodami. Tutaj mam podpięty amperomierz I podłączę na początku sam miernik i jego wskazanie jest zero zero, ponieważ nie mam nic podłączonego na wyjściu. Jest tylko pomiar napięcia. Podłączam takie elektroniczne obciążenie portu U S B. Tutaj obciążeniem jest tranzystor. I przy pomocy tego potencjometru będę regulował prąd. I proszę tutaj, tu jest widoczny będzie prąd na amperomierzu zewnętrznym, a tutaj amperomierz na razie wskazuje zero zero. Będę kręcił teraz potencjometrem. No już płynie mi teraz prąd sto miliamperów, a tu mam wskazanie pięćdziesiąt. dwieście dwadzieścia siedem miliamperów, tu zero szesnaście. czterysta pięćdziesiąt miliamperów, tutaj zero czterdzieści, czyli tutaj jest coraz mniejsza się robi rozbieżność. pięćset sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, tutaj zero pięćdziesiąt jeden ampera. trzydzieści miliamperów różnicy jest. Ustawię równo jeden amper. O, udało mi się jeden amper ustawić. I jak widać przy jednym amperze już praktycznie wszelkie wskazania pokrywają się. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj w międzyczasie mam pokazany stopień naładowania akumulatora, jeżeli byśmy testowali na jakiegoś powerbanka. I tutaj liczony czas. Na razie minęła jedna minuta. Niestety pomiary z wykorzystaniem ładowarki i przewodu U S B, yy, przedłużacza mu-, musiałem zakończyć, ponieważ powyżej wartości jednego ampera okazało się, że albo ładowarka nie wydala lub, y, któryś z przewodów U S B jest kiepskiej jakości i tylko gruba jest izolacja. W tym celu podłączam się przy pomocy, yy, krokodylków, yy, do zasilacza laboratoryjnego i w szereg mam wpięty amperomierz i szybko teraz pow-, y, powróćmy do wartości, y, jednego ampera obciążenia. Kręcę.
Tu jeszcze ewentualnie raz zatrzymajmy się w okolicach pół ampera, pięćset miliamperów. Tu jest zaniżony to wskazanie o pięćdziesiąt miliamperów. Ustawmy jeden amper. jeden amper jest ustawiony i tutaj też jest wskazanie jednego ampera. Ustawmy półtora ampera. jeden pięćdziesiąt pięć i tutaj też mamy taką podobną zbliżoną wartość. Widać, że nie, dokładnie nie jest to przełożenie tych wartości z lepszej klasy mierników, ale pamiętajmy, że to nie jest jakiś przyrząd laboratoryjny, tylko taki inżynierski, serwisowy do określenia, czy jaki płynie rząd wielkości prądu. Dobrze, ustawmy dwa ampery. Cóż to dwa ampery? Tu mam dwa przecinek zero cztery, a tu dwa dziesięć. Jest różnica sześćdziesiąt miliamperów, ale przy dwóch amperach naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. Spróbuję teraz wycisnąć maksymalny ten prąd. trzy ampery ustawmy równiutko. Dobrze, mam trzy ampery. Tutaj ten wynik troszeczkę jest zawyżony, bo jest trzy dwadzieścia cztery, czyli o dwieście miliamperów, ale rząd wielkości jest ten sam. Pozostawiam to ewentualnie do oceny Państwa. Przystępuję teraz do pomiaru kontrolnego wskazań woltomierza w prezentowanym testerze. Tutaj jeszcze, jak widać, zakres pomiarowy tego testera wynosi od czterech do dwudziestu woltów. W tym celu podpieram się do wyjścia zasilacza laboratoryjnego i dodatkowo kontrolnie mam ustawiony woltomierz. I będę teraz yy, śledził wskazania. Zacznijmy, yy, sprawdźmy, przy jakim napięciu się załączy yy, tester. Jak widać, już trzy przecinek osiem wolta i tutaj jest wskazanie cztery wolty.
Do, ustawmy naprawdę napięcie cztery wolty. Mamy cztery piętnaście. Jakie jest wskazanie? cztery dwadzieścia trzy. Tutaj w tym miejscu jest woltomierz. Będę teraz powoli jechał z napięciem do góry. Ustawmy równo pięć woltów. I jest wskazanie pięć trzynaście, a tu jest pięć zero pięć. Czyli tam jest różnicy siedem, siedem setnych wolta. Jedźmy powoli w górę. Ustawmy na przykład wartość no siedem, pięć siedemdziesiąt dziewięć i tu jest o jedną dziesiątą wolta zawyżony pomiar. Nie jest to miernik laboratoryjny, a więc takie wskazania są akceptowalne. trzy, sześć przecinek dziewięć wolta i tutaj siedem woltów, czyli ten błąd on zawyża o jedną dziesiątą wolta. Ustawmy równo dziesięć woltów. dziesięć woltów mam ustawione. I tutaj to jest dodane to jedna dziesiąta wolta. Zobaczmy, czy to zresetowanie coś pomoże mu. Nie. Dobra. Yy, sprawdźmy tą maksymalną wartość pomiaru napięcia dwudziestu woltów. Zatrzymamy się jeszcze przy wartości piętnastu woltów. Ustawmy, jest piętnaście zero siedem i tutaj, a ten wskazuje piętnaście przecinek trzy, czyli dodaje dwie dziesiąte wolta. dwadzieścia woltów jest równo, jak widać, a tu mam wskazanie dwadzieścia przecinek cztery, czy tam dwadzieścia przecinek trzy wolta. Jest to akceptowalne, bo przypominam, to jest taki tester inżynierski, nie bawimy się w aptekę i taki ten błąd pomiarowy jest dopuszczalny. Jak w praktyce wykorzystać miernik napięcia portu U S B? Mam ładowarkę sieciową U S B, podpinam się do gniazda zasilającego, do wyjścia miernika podłączam standardowy przewód i mogę teraz podłączyć telefon do ładowania.
i obserwować y, wszelkie parametry, jakie są ładowania. Jak widać, tutaj mam pomiar y, napięcia pięć dwadzieścia dwa i tutaj mój telefon akurat ma jakiś taki dziwny profil ładowania, że prąd ładowania y, na chwilę wskakuje do wartości zero przecinek osiem dziesiątych i na chwilkę spada do niższej wartości. Tutaj mamy czas, licznik czasu ładowania, a poniżej licznik pojemności, jaka została naładowana bateria telefonu w miliamperogodzinach. Jak widać, już nastąpił pewien proces ładowania i dziesięć miliamperogodzin zostało przekazane do mojego akumulatora telefonu. I to by było tyle. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z testami mierników U S B i subskrypcji naszego kanału. Dziękuję, pozdrawiam.